But no!
As well, Guardian just put one down. Can he find a second? You better believe he can. Not another. Surely! Guardian, stop it! Guardian shuts down four, and the dream is real.
Co dopiero ogłosili Majora w CS:GO, który odbędzie się w Krakowie, jeden z największych turniejów CS:GO. Jako warszawiak natomiast musiałem zarezerwować automatycznie jakiś hotel i jeszcze lot, tak żeby być szybszym od innych, gdy zarezerwowano 360 hoteli chyba w ciągu jednego dnia, tak jak pisano na booking.com. No ale w każdym razie mi się udało, mam 10 minut piechotą od miejsca, czyli jego stadionu Tauron Areny. Więc na turnieju na pewno się zobaczymy, a teraz informacje, które powinien wiedzieć każdy z Was. PGL Major Kraków jest drugim majorem w Polsce tuż po IEM Katowice 2014, które odbyły się już ponad 3 lata temu. 8 drużyn, które wyszły do fazy playoff z E-League, ma zagwarantowany udział w turnieju, a należy do nich Astralis, Virtus Pro, Fnatic, SK Gaming, Natus Vincere, Gambit Gaming, North i FaZe Clan. Również do faz eliminacyjnych z góry zakwalifikowanych jest 8 drużyn, a mianowicie Team EnVyUs, Godsent, Team Liquid, G2 Esports, Mousesports, Optic Gaming, Flipside Tactics i Hellraisers. Łączna pula nagród będzie wynosić 1 milion dolarów, a zwycięzca zabierze połowę, czyli przeliczając na polskie złotówki około 2 miliony. Stream również będzie w niesamowitej jakości porównując do wcześniejszych turniejów. Rzekomo dostępna będzie jakość 1080p, czyli Full HD i 60 klatek na sekundę, więc na pewno zostawi niesamowite wrażenia. Wyobraźcie sobie tylko, ile ludzi z całego świata zjedzie się na ten event do Krakowa. Dodatkowo będę osobiście aplikował o akredytację na zamknięte fazy grupowe. I teraz zdradzę wam taką niespodziankę. Mianowicie lecę do Kijowa na najbliższy turniej, czyli StarLadder, gdzie przygotuję dla was masę wywiadów z prograczami, jak to wszystko wygląda z ich perspektywy, gdyż właśnie na takie zamknięte fazy grupowe się dostałem. W komentarzu możecie pisać, z jakimi graczami chcecie, bym porozmawiał, jakie pytanie od was powinienem im zadać. Myślę, że ten pomysł się wam bardzo, ale to bardzo spodoba. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, zlajkować fanpage'u i dołączyć do grupy, by być na bieżąco z moją twórczością. Przypominam również o giveawayu, czyli ak vulcan. Znajdziecie go również w opisie. Do zobaczenia, cześć!
They've got so many guys in the open. He's waiting for it. He's going to wait till they defuse. He gets it. Gets that first kill, trying to spray. It's a big wall of players, but no!
As well, Guardian just put one down. Can he find a second? You better believe he can. Not another. Surely! Guardian, stop it! Guardian shuts down four, and the dream is...